Włączyłem nagrywanie. Ludzie, nie uwierzycie, ale gramy w Overwatcha z Kanye Westem i...
O mój Boże.
O mój Boże, jakby, czy to on? To na pewno on, no. Nikt normalny by się nie nazwał Kanye West. Mam nadzieję, że wygramy. Brawo. Brawo. Kanye West.
O, Juta, ty jesteś teraz dowódcą.
No, Kanye West zepsuł
Nie.
O.
nam grę. Uno. No. Kanye West tak naprawdę jest z wyrolem i obraża po mamach. No. Ja bym go subskrybował. No, oszustwa. Ja dam oszustwa. To nie jest Kanye West. Poza tym obrażał moją mamę. No i zreportowany. I napisz komentarz, kto lepszy, Kanye West czy mysz?
Za napisanie Kanye West w wyborze Kanye West mysz dostaje się bana.
Okej.
<laughs>
Tak.
Elo.
Elo.
Dasaj teraz ty.
Elo.
Elo!